No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale z Warzone na moim kanale. Słuchajcie, wleciał czwarty sezon i ten sezon czwarty naprawdę zmienia bardzo dużo rzeczy w grze. Dlatego bądźcie pewni, że obejrzycie ten materiał do końca, bo przybliżę wam te najważniejsze zmiany, o których zapewne nie wiecie albo nie zdążyliście jeszcze zauważyć. Zmiany, które bezpośrednio wpływają na to, jak się gra obecnie w Warzone 2. W tle jak coś macie gameplay z mapy Vondel, tej nowej mapy, żeby was też nie zanudził ten materiał, więc możecie sobie albo patrzeć na gameplay, albo po prostu tylko i wyłącznie słuchać. Tak czy siak, ja zaczynam od rzeczy, które są według mnie najważniejsze i nie będę poruszał tych rzeczy, o których już mówiłem, czyli nie będę skupiał się na mapie Vondel i tak dalej, bo o tym już było kilka materiałów wcześniej. Przede wszystkim zaczynamy od ogólnych zmian w gameplayu samej gry i w działaniu różnych rzeczy właśnie w Warzone, bo taką najważniejszą rzeczą, jaką wprowadził czwarty sezon, jest przede wszystkim to, że od teraz w każdym trybie w Warzone każda postać ma 50 życia więcej, co znacznie zwiększa czasy zabicia, co generalnie powoduje, że każda z broni w grze otrzymała nerfa. No bo będzie potrzeba więcej kulek z każdej broni, żeby kogoś po prostu zabić. Tego życia, tak jak mówię, jest więcej o 50, więc łącznie z full kewami tego życia teraz każdy będzie miał 300, a nie 250 tak jak wcześniej. W Gułagu też to wygląda inaczej, bo tam mamy tylko jednego kewa na start, a nie 3, tak jak to było do tej pory. Jeżeli chodzi o kolejną taką dosyć kluczową zmianę, której nie odczujecie od razu, ale koniec końców będzie to miało duży wpływ na to, jak będziecie po prostu brali udział w pojedynkach, to to, że teraz po jakimkolwiek otrzymaniu obrażeń powrót do pełni życia na waszej postaci będzie trwał 7 sekund, a nie 5, tak jak miało to miejsce wcześniej. Jeżeli chodzi o podnoszenie plate'ów z ziemi, wcześniej podnosiło wam tyle plate'ów, znaczy maksymalnie podnosiło tych plate'ów tam powiedzmy ze skrzynki 6, ale jeżeli nie mieliście tyle miejsca, to podnosiło wam 3, dlatego trzeba było wyrzucać plate'y, żeby podnieść maksymalną ilość, bla bla bla. Teraz zawsze te plate'y będzie wam podnosić w ilości 6, jeżeli po prostu nie macie miejsca, to wypadną one przed skrzynkę i będzie sobie mógł je podnieść teammate, albo wy będziecie mogli sobie miejsce na te dodatkowe kewy zrobić. Tak samo zresztą dzieje się w momencie, gdy po prostu lutujecie kewy. Teraz automatycznie gra będzie wam zabierała 3 kewy, te takie standardowe, które będziecie mogli sobie od razu ubrać i dodatkowo będzie automatycznie zbierała do 2 staków po 3 kewy w waszym plecaku, czyli łącznie 9 kewów gra będzie wam automatycznie podnosiła. Nie będziecie musieli gdzieś tam tych staków sami tworzyć. 2 staki dodatkowe zawsze gra będzie wam tworzyć. Jeżeli będziecie tych staków chcieli mieć więcej, to oczywiście będziecie musieli już sami sobie te kewy zbierać. Jeżeli chodzi o skrzynki z amunicją, te również działają nieco inaczej. Od teraz będą po prostu zabierały wam tyle amunicji, ile po prostu potrzebujecie. Nie będzie takiej dużej nadwyżki, co nie zmienia faktu, że też będą wam się robiły staki z ammo w waszym ekwipunku. Natomiast jeżeli chodzi o granaty ofensywne i taktyczne, też do maksymalnej ilości będą wam się odnawiały po podniesieniu właśnie ze skrzynki z amunicją. To są takie na szybko zmiany, które według mnie są bardzo ważne w kwestii gameplayu, a my przechodzimy do nowych feature'ów, czyli do nowości, można powiedzieć, nowych systemów w grze. Najważniejszą rzeczą, jaka jest nowa i która powinna poprawić mocno całe doświadczenie płynące z grania w Warzone, jest funkcja ponownego dołączenia do meczu. Rejoin feature, aktualnie w becie, jak twórcy to opisują, jest dostępny od czwartego sezonu. Będzie to działało w taki sposób, że jeżeli gra zostanie u was skraszowana, to będziecie mieli 4, moi drodzy, 4 minuty na dołączenie ponownie do meczu, z takimi wyjątkami, że musi żyć przynajmniej jedna osoba w teamie, żebyście mogli wrócić. Także jeżeli byliście ostatnią osobą i zginęliście, no to niestety funkcja ponownego dołączenia nic wam nie da. Dodatkowo, żeby w ogóle móc dołączyć, przynajmniej 5 teamów będzie musiało jeszcze w grze być. Dlatego jeżeli będzie to absolutny endgame, jeżeli będzie to sytuacja top 2, top 3, to nie będziecie mogli wrócić do meczu. No i też twórcy ostrzegają, że jest to tutaj w fazie beta, dlatego często mogą pojawiać się różnego rodzaju glitche i bugi z tym związane. Wymieniają oni tutaj na przykład sytuację, w której jeżeli zglitchowało, znaczy wyrzuciło was z gry w momencie, gdy byliście w pojeździe, to gdy wrócicie do gry, nie będziecie mieli rąk na waszej postaci. Żeby to naprawić, musicie zmienić kilka razy broń, żeby te dłonie zostały przywrócone. Takich glitchy i bugów pewnie będzie dużo, dużo więcej, natomiast informuję o tych, o których twórcy tutaj po prostu poinformowali. Dodany został do gułagu killcam, wyłączony został proximity chat na rozgrzewce i można od teraz pominąć również końcową cutscenkę z wygrania bądź po prostu przegrania meczu. Jeżeli chodzi o zmiany na Al-Mazrah, to tutaj, moi drodzy, przede wszystkim burza piaskowa troszkę zapełniła bardziej ten rejon, można powiedzieć downtown Al Mazrah City, tamte rejony przy Embassy, przy tak zwanym TVN-ie zostały dużo bardziej zasypane piaskiem, przez co w pewnym miejscu autostrada się zniszczyła, przez co w pewnym miejscu piasek dosłownie zasypał cały teren, gdzie między innymi była ta linka między Nakatomi właśnie a tymi rejonami. Od razu to poznacie, gdy tam wylądujecie. Jeżeli chodzi o ogólne jeszcze zmiany na Al-Mazrah, to w wielu rejonach jest po prostu bardziej zielono. Jest to celowy zabieg. Tak naprawdę twórcy postanowili tutaj troszkę bardziej urozmaicić i no po prostu, żeby te kolory były inne jeżeli chodzi o Al-Mazrah. Zmienił się oczywiście również loot w grze. Nowe bronie leżą z nowymi dodatkami na ziemi. Uważajcie, od razu wam mówię, na MP5, która ma tylko 15 ammo. Ja nie wiem, kto na to wpadł, ale ta MP5 jest totalnie bezużyteczna. No ale nowe po prostu bronie na ziemi leżą. Dodatkowo zmieniły się ceny niektórych rzeczy na stacjach zaopatrzeniowych. Między innymi skrzynka z pancerzem i skrzynka z amunicją z 2000 podrożała na 2500. Dodatkowo zostały tutaj między innymi zmienione takie rzeczy, jak od teraz odnawianie waszych granatów dzięki atutowi doposażenie będzie trwało 50, a nie 30 sekund. Jeżeli, moi drodzy, podniesiecie kontrakt zlecenie, to gra będzie starała się wybrać wam osobę, która jest na ziemi, nie leci na spadochronie w waszej okolicy, co pozwoli uniknąć sytuacji, że podnosicie bounty, a koleś leciał i podleci wam na drugi koniec mapy. I dodatkowo są też tutaj informacje o tym, że od teraz, jeżeli chodzi o końcowe strefy właśnie w meczu, to tak naprawdę tych ruszających się kółek zamiast czterech będą dwa, czyli tak naprawdę te zmiany kółek, wiecie, dynamiczne, że tutaj było kółko, teraz tutaj, tutaj, teraz tutaj, zamiast czterech takich zmian będą dwa i dodatkowo tak naprawdę wolniej się te kółka domykają, przez co będzie więcej czasu na rotację, będzie więcej po prostu możliwości przy zmianie pozycji w tych końcowych kółkach na mapie. Gaz zadaje mniejsze obrażenia niż zadawał. Jeżeli nie macie maski gazowej, to wcześniej gaz zadawał wam 9 punktów obrażeń, teraz będzie zadawał 6. I do tego w pierwszych czterech kółkach, strefach, tak to nazywajmy, jeżeli macie maskę, to też będziecie dostawać o jeden punkt obrażeń mniej od tego gazu. Będzie to zamiast 6 5. Także to są takie zmiany. Wydłużony został również, moi drodzy, czas, który potrzebny jest na to, by przejąć flagę w gułagu. Wcześniej były to 3 sekundy, teraz 4, więc też będzie łatwiej zwrócić gdzieś tam uwagę, że ktoś tę flagę wam przejmuje. No i teraz chyba najważniejsze rzeczy, które bardzo mnie ucieszyły, gdy słyszałem o nich na tym callu prywatnym z twórcami przed sezonem czwartym. Nie mogłem się doczekać, aż będę mógł wam o tym powiedzieć. Niestety embargo znowu wyskoczyło w momencie, w którym w zasadzie sezon wleciał, więc nie miałem wam przedwcześnie okazji o tym powiedzieć, ale generalnie boty z twierdz znikają na stałe Na Almazrach i ogólnie w Warzone. Twierdze są teraz totalnie niechronione przez boty i co najważniejsze, twierdze są dostępne od samego początku meczu, więc gdy tylko mecz się zaczyna, wy widzicie, jakie twierdze są i możecie tam od razu lądować, od razu sobie zrobić twierdzę i po prostu otrzymać swoje bronie dzięki przejęciu twierdzy. W związku z tym, że te boty nie chronią twierdz, twórcy też zmienili troszkę nagrody, jakie dostajecie za te twierdze. Od teraz nie wypadają już te saczele na dwa kewy i po prostu dostajecie w zasadzie tylko swój ekwipunek za wykonanie takiej twierdzy. Musicie też wziąć pod uwagę to, że teraz dużo więcej osób od razu leci na tą twierdzę, więc zamiast walczyć z botami, walczycie z innymi graczami. Jest to więc totalnie inny pojedynek. Boty natomiast zostają na szarej strefie, więc jeżeli na tych twierdzach botów nie ma, no to i tak będą na szarej strefie, gdy będziecie próbowali po prostu szarą strefę zdobyć. I jest to bardzo ważna informacja, no bo totalnie zmienia to, można powiedzieć, początek meczów i też końcówkę meczów, gdzie tak naprawdę kto ma te strefy, w sensie te twierdze porobione, ten ma dużo benefitów i tak dalej, i tak dalej. Bo też trzeba zwrócić uwagę na to, że od teraz te twierdze pokazują innym graczom zasięg tego UAV, który daje twierdza, więc macie podobną informację do tego, jak ktoś aktywował te wieże BSP, no to teraz taka sama informacja na mapie się pojawia, gdy ktoś jest w zasięgu, w sensie gdy ktoś wykonał twierdzę i ma tego uława na twierdzy. Jeżeli chodzi o tę twierdzę, to też warto dodać, że można je od teraz odbić. Można normalnie odbić twierdzę i też sobie tego uława, to BSP na twierdzy zdobyć, więc warto czasami tę twierdzę faktycznie odbić, żeby sobie tego uława pozyskać, żeby po prostu dać sobie troszkę więcej informacji na danym obszarze twierdzy. Są to generalnie bardzo, ale to bardzo fajne zmiany. Zmiany, które według mnie powinny już być w grze od wielu, wielu miesięcy, są dopiero teraz, ale i tak dobrze, że lepiej późno niż wcale. Na sam koniec, moi drodzy, o balansie broni i o nowym wydarzeniu, jakie mamy w grze. To może zacznę od tego wydarzenia Assault on Vondel. Jest to nic innego jak takie wydarzenie, w którym teoretycznie musimy bronić nową mapę od totalnej detonacji. W związku z tym związane są różnego rodzaju wyzwania, jakie macie na tym ekranie związanym z całym wydarzeniem. Także fajnie jest to zrobione, bo każda sekcja tak naprawdę mapy Vondel ma swoje wyzwania i robiąc te wyzwania otrzymujecie tak zwane medale. Medale, za które odblokowujecie nagrody swoje osobiste, albo ewentualnie przyczyniacie się do odblokowania tak zwanych społecznościowych nagród, które odblokują różnego rodzaju nowości do gry. Na początku na mapie Vondel, ale pewnie później też na innych mapach. Są to przede wszystkim to nowe ulepszenie polowe Redeployment Flare, czyli ta flara, która od razu odblokowuje, znaczy odradza waszego teammate'a i różnego rodzaju inne rzeczy, które możecie sobie podejrzeć właśnie na tym wydarzeniu. Wydarzenie potrwa do 7 lipca, dlatego róbcie to prędzej niż później, żebyście po prostu odblokowali przede wszystkim te wszystkie swoje osobiste nagrody, które tam są do zdobycia. A jeżeli chodzi o zmiany w balansie broni, to tutaj, moi drodzy, w wielkim skrócie. Shotguny otrzymały buffa, przede wszystkim buffa otrzymała niepotrzebnie amunicja od Dexsmoka na strzelbie KV Broadside, ale też ogólnie shotguny otrzymały lekkiego buffa, są po prostu mocniejsze. Nerfa otrzymała natomiast walka wręcz, a w zasadzie kolba, przysłowiowa kolba. Od teraz będzie trzeba więcej razy z tej kolby trafić, żeby kogoś powalić, co jest fenomenalną sprawą. I też zasięg walenia tą kolbą został zmniejszony, więc ciężej będzie kogoś dosłownie zmagnetyzować tą kolbą. No i jeżeli chodzi o balans broni, to jak na początku wam powiedziałem, przede wszystkim wszystkie bronie otrzymały nerfa, bo zwiększając TTK w grze, każda z broni potrzebuje więcej kulek na to, by kogoś zabić. Więc no tak naprawdę każda broń jest słabsza. Natomiast jeżeli chodzi o takie osobiste zmiany, to przede wszystkim Cronen Squall otrzymał nerfa, bo ten nerf polega na tym, że w trybie full auto potrzeba dwóch kulek więcej, by kogoś zabić. Maksymalne obrażenia zostały zwiększone, ale zostały dodane też minimalne obrażenia, jakie zadajecie z Cronena. W trybie pojedynczej serii potrzeba jednej kulki więcej, żeby z Cronena zabić i analogicznie tak samo zostały, moi drodzy, zmienione te maksymalne i minimalne obrażenia. O shotgunach wam powiedziałem. I ostatnią ciekawą rzeczą, jaka została zrobiona, to lekki buff Fenneca 45, który potrzebuje od teraz jednej kulki mniej, żeby kogoś zabić. Dodane zostały, moi drodzy, również nowe dodatki do niektórych broni. Przede wszystkim do tego pistoletu tak zwanej Piranii FTAC Siege został dodany dodatek Akimbo, więc możecie grać Akimbo. No i jeżeli chodzi o Kastowa 74U, została dodana nowa lufa KSTV 17, która nie wiem dokładnie co tak naprawdę zmienia i daje, ale dodać została dodana, więc wam o tym mówię. To jest, moi drodzy, wszystko, co chciałem wam chyba na szybko powiedzieć. Jest to naprawdę duża zmiana w kwestii gameplayu w czwartym sezonie. Dawajcie znać, co o tym sądzicie i pamiętajcie, że jeżeli grindowaliście rankedy, to spadacie o dywizję niżej, a jeżeli byliście powyżej dywizji Crimson, to i tak wszyscy spadacie do diamentu 1, więc od nowa musicie tam grindować, ale są też nowe nagrody, więc zawsze coś nowego do wbicia, że tak powiem, będzie. To chyba wszystko. Jeżeli macie jakieś pytania albo coś zauważyliście, o czym nie powiedziałem, to dawajcie znać w sekcji komentarzy. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie docenić moją pracę, a ja wam dziękuję za ten materiał i do usłyszenia w kolejnych. Mówi Goldzor, na razie.